Hej, to Easy, witajcie w dzisiejszym glo- vlo- glogu, vlogu. E, trzęsie mi się strasznie ręka. E, jestem blady na tym nagraniu i nie wiem, jak to wyjdzie, ale zobaczymy. Dzisiaj jest niedziela, jutro wyjeżdżam do mojej mamy, do mojego rodzinnego miasta, bo moja mama tam się źle czuje i po prostu... No, mm, chciałem po prostu pojechać i, i, i tam pomóc, ile mogę. Ja też przy okazji pozabierać swoje rzeczy, swoje, swoje konsole. Chyba tylko P S cztery bym zabrał. Zabiorę w zasadzie. E, I zobaczymy, czy uda się z wyjazdem, bo różne są problemy z tym. Wiadomo, pandemia. Nie wiadomo, czy w ogóle wyjadę, ale vlog zawsze, zawsze spoko. Więc e, już jestem spakowany. Tak naprawdę mniej więcej, już prawie wszystko. Tylko jeszcze kanapki sobie zrobić na jutro na wyjazd i będę jechał mniej więcej jedenaście godzin. E, autu-, autobus, potem chyba pociąg, autobus, autobus, jakoś tak. A tutaj niedługo odpalam sobie live'ika, tu jest taki monitor, nie wiem, czy swojego starego monitoru, monitora nie zabiorę. Jest taki monitor, takie, tak wygląda mniej więcej moje stanowisko. Dzięki temu, że mam, dostałem urlop, to tak naprawdę mogę jechać, bo tak to bym sobie na to nie mógł pozwolić. No bo wiadomo, to jest jednak pięćset kilometrów do mojego miasta rodzinnego. E, Zapytacie, pogrzyba, jakbym miałbym tutaj jakby się wyprowadzać taki kawał drogi do tego, do, do innego miasta. No tak naprawdę rzuciłem wszystko, poświęciłem wszystko, rzuciłem na inną kartę, poświęciłem i tu przyjechałem. Myślę, że jednak było warto. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale tu się właśnie robi szaremka. Tu jest, kurczę, ryż. On jest taki żółty, bo da-, dodałem curry i curry, kurczę, i, i jest też echo, bo, bo, no, bo jest, jest tu pusto w kuchni. Zapomniałem w ogóle dodać przyprawy do gyrosa, więc jest to trochę kłopotliwe, bo jakby tak naprawdę troszkę nie ma takiego smaku, jak powinno być, ale na pewno będzie smaczne, jestem tego pewien, także no. No i tak to wygląda, może nie jakoś, nie wygląda jakoś apetycznie, ale na pewno naprawdę uwierzcie mi, że jest zarąbiste.
The passengers who would like to go to the dining car, please be reminded to bring your tickets and necessary documents confirming the journey and read additional information regarding the terms and conditions of using the gastronomic service, which can be found on the posters at the entrance to the carriage.
Dzień dobry, moi drodzy. Dobry wieczór w zasadzie. Dojechałem i w zasadzie nie wiem, gdzie iść. <laughs> Nie wiem, gdzie iść. Nie no wiem, ale tak się trochę dziwnie... Chyba tam, chyba tak, chyba jednak tam.
Kurde, <laughs> to się pozmieniało. Wiecie, miałem taką sytuację, że, że nie wiem, czy mnie słychać, mam nadzieję, że mnie słychać. Mogłem sobie podłączyć słuchawki z mikrofonem, to by było lepiej, ale... Więc tak, mieszkałem sobie właśnie tutaj w moim rodzinnym mieście. Jak wyjeżdżałem, to troszkę jednak tęskniłem za tym, za tym miejscem, ale też tęskniłem chyba bardziej tak naprawdę za drugą połówką, ale jednak, no jednak sobie myślałem, kurczę, jednak trochę myślałem o tym domu, nie? Też, no więc jest to uczucie, jak jakby tutaj jechałem, to tak naprawdę nie chciałem jechać. To myślałem, kurde, chciałbym do mieszkania na kompo, bym sobie pograł i w ogóle taki nerd, tylko grałbym w gierki, nie? No ale cóż, tak to jest i trzymam tak kamerę. Nie wiem, jakoś tak, jakoś tak trzymam po prostu. Niewygodniej, jest strasznie zimno, myślałem, że mi się spóźni autobus. Eee, i tu nie przyjadę. No pozmieniało się, tyle mogę powiedzieć. Jolo, kurczę. Na pewno e, tędy se przejdę. Pamiętam drogi. O lul. O, teraz mnie widać, kurde. E, powiem tak. Nie wiem, czy się odważę kiedyś na coś takiego, żeby wyjechać e, <laughs> na drugi koniec Polski. Nie wiem, jaka to będzie moja przyszłość. Nie wiem, co będę robił. Bo w zasadzie tutaj raczej już w moim rodzinnym mieście nie będę mieszkał. Widać mnie znowu i ogólnie sobie poszedłem taką inną drogą, żeby było mało ludzi, bo jak ktoś idzie, to wyłączam już. Nie jestem przyzwyczajony jeszcze. <laughs> Nie wiem, ile ten vlog będzie trwał. W każdym razie tyle u mnie słychać. Będę też, no będą live'y, będą robione. Pamiętajcie, Twitch T V teraz jest slash Easy the Player. Więc, to, więc tak, moi drodzy, jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem. Ja się czuję tak... Jest okej, ale jestem zmęczony. Dajcie mi pomysł, co można nagrywać w takich vlogach. Byłem w sklepie, kupiłem sobie trochę ciuchów. Kurde, hual. Tak się to mówi? <laughs> Nieważne. Boże, nie. Hual zakupowy, nie wiem. Don't, don't, don't repeat me. Nie wiem, ale jestem zmęczony i gadam straszne głupoty. W każdym razie ciu- mogę pokazać, jakie ciuchy sobie kupiłem. Zawsze to content, prawda? No i tak, jeszcze na pewno będzie wstawka, jak y, pokażę wam pewnie moje stanowisko, bo zabrałem swoje, swoich parę rzeczy. Widzimy się pewnie za chwilę, ja następnego dnia. Więc tak, moi drodzy, tak to y, teraz wygląda, jeżeli chodzi o moje stanowisko. Wziąłem ze sobą z domu P S cztery, jest tutaj właśnie. Tu jest y, pad do peceta, tu do, od P S cztery, tu jest mikrofon, wiadomo, tu są figurki z Dragon Ballu.
Resurrection of F. Tu są dwa monitory, takie tam jeden, <laughs> jeden taki, bo ta podstawka jest od tego monitora, no nie? A ta podstawka z kartonu, tak jak tutaj też z kartonu, bo muszą być wysoko, z kartonu jest od tego monitora i tak zamieniłem. Ta podstawka z tego pasuje do tego, więc jest super. Taboret gamingowy Steel jest, już wysiedziany dawno, ale jest. Tu wiadomo, oczywiście bez skojarzeń, papier jest bez skojarzeń, proszę. Moja klawiatura stara, myszka bardzo stara, muszę ją wymienić. Biurko zarąbiste, kurwa, szkolne, komputer tu, torba tam, takie rzeczy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o stanowisko, to jest mały update. Tu jest duszek z Tsushimy odpalony. Jeżeli chodzi o kamerkę na streamy, to mam tutaj taki statyw. Pokażę wam coś fajnego, fajnie jest zrobiony, żeby się trzymał. To jest w ten sposób związany kablem od starej kamerki, żeby się trzymało, <laughs> i żeby, bo tutaj stoi telefon, ja kamerki używam jako telefonu, jako kamerki, a tutaj jest do ładowania telefonu, w razie czego. E, no tu są figurki, tu się chyba nic nie, nie za bardzo nie zmieniło, ale jeżeli wejdziecie na mój kanał Twitch, to zobaczycie taką, takie coś. Oznacza to, że już mam towarzysza. Dzięki Avi, dzięki Tatsu, dzięki chłopaki i dzięki też wam, widzowie, bo e, to też dzięki wam e, mam tego towarzysza. Jeżeli chodzi o streamy, to chciałem tu zrobić coś takiego, że e, miałem bota sobie, mam bota w zasadzie go i tam się zbierają punkty za oglądanie mnie i jak się uzbiera, ja postanowiłem, że jak uzbiera ktoś pięć tysięcy, pięć tysięcy punktów, to będzie miał do wygrania grę do pięćdziesięciu złotych. Tak, taka nagroda za oglądanie mnie, a bardziej zachęta do oglądania. Ale jak będą te punkty kanału, to jakoś się też to zrobi i zobaczymy jeszcze. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, czy też komentarz możecie napisać. E, oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli ktoś jeszcze nie zostawił. Także do następnych materiałów. Pa, pa!